Witam Was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale i dzisiaj mamy odcineczek serii Żółta Koperta. Otwórzmy sobie tą żółtą przesyłkę. W środku będzie sporo zestawów elektronicznych. 45 sztuk, 3 rodzaje zestawów oraz jednego zestawu, który już nawet chyba był na moim kanale, 10 sztuk. Są te zestawy, które głównie kupuję dla swoich uczniów do zabawy w tym roku, ale też może część z nich trafi do oferty sklepu. Zobaczcie, śledźcie w opisie, jeżeli jest link, to pewnie te zestawy trafiły. Dobra, tutaj mamy wykrywacze metalu. O tym już był materiał. Tu mamy kolejny pakunek, kolejny pakunek i ostatni pakunek. No dobra. To co? Ja sobie na spokojnie policzę, czy wszystko się zgadza i dla Was taki szybciutki timelapsik. Dobra, wszystko się zgadza, czyli mamy 45 tego zestawu, 45 tego zestawu i 45 tego zestawu. Może zacznę od tego zestawu. Jest to nic innego jak taki zestaw do nauki lutowania elementów SMD, który prawdopodobnie nic nie robi sam w sobie, chociaż z tego co widzę mamy tutaj zasilanie plus i minus, więc może coś się będzie tutaj działo. Jest tylko jedna dioda świecąca, więc nie wiem, co to ma robić. Podejrzewam, że może mrugać, no bo co innego tu może być. Tym bardziej, że jest tu jeden element scalony. Rejestr prawdopodobnie jakiś przesuwny albo coś.
Nie wiem. Nie wiem. Ja te zestawy wykorzystuję tylko do nauki lutowania, ale z miłą chęcią może wspólnie go sobie zlutujemy. Mamy tu elementy wielkości 0805, 0603, 1206, no i właśnie ten jeden element SMD w obudowie bodajże SOP 14. No, czyli taki zestawik do nauki lutowania elementów SMD. Drugi zestaw, jaki mamy, co to może być? Podejrzewam, że... A, dobra. Klaskacz, czyli pewnie reagowanie na dźwięk. Mamy mikrofon, mamy diodę, która pewnie wzmacniana jest, która uruchamiana jest przez tranzystor, którego baza właśnie jest wzmocniona z wyjścia tego mikrofonu. To jest taki klaskacz. I mamy... Co to może być? Prawdopodobnie jakiś zestaw mrugania, jakaś taka ala syrena składająca się z czterech diod. Mamy układ czasu LM35358, więc pewnie jakieś takie mruganko światełkami, regulowane za pomocą potencjometru częstotliwość mrugania. Te dwa zestawy zapewne zlutuję wraz z moją córką, aby przy okazji napisać instrukcję do nich i prawdopodobnie kilka sztuk może trafi nawet do mojego sklepu. Zobaczymy, a tak czy owak instrukcję przygotuję, żeby moi uczniowie mieli łatwiej je lutować, chociaż część pewnie zrobi z chińską instrukcją, bo tu jakaś instrukcja jest dodana. To tyle, nie przedłużam. Zachęcam, jak się komuś podobało, łapkę w górę, komentarz. A ja się żegnam, życząc miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie, i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!